Gmina Wieluń, stawiając na transformację energetyczną oraz konkurencyjność lokalnych przedsiębiorstw, powołała do życia Wieluński Klaster Energii. Stało się tak pod koniec czerwca. Przypomnijmy fragment naszego materiału w sprawie z początku lipca. Zielona energia elektryczna i cieplna oraz nowoczesne technologie wodorowe to przyszłość, która będzie wykorzystana dla rozwoju gminy Wieluń, zapowiada burmistrz Paweł Okrasa. Wieluń jako siedziba wielu znanych marek, takich jak Wielton, Korona czy Ania Holding, potrzebuje technologii dostarczających czystą energię. Z kolei mieszkańcy gminy oczekują czystego środowiska. Do koordynacji prac klastra zaproszony został Instytut Jagielloński, think tank zajmujący się sektorem energii oraz infrastruktury, a także właściciel i wydawca branżowego portalu biznes alert kropka p l. Porozumienie w sprawie współpracy na rzecz utworzenia Wieluńskiego Klastra Energii zostało podpisane przez burmistrza Pawła Okrasę, prezesa Instytutu Jagiellońskiego Marcina Roszkowskiego, Marzenę Uram z Ugil S A, Tomasza Kulickiego, Przedsiębiorstwo Komunalne w Wieluniu, Tomasza Szataniaka w Wielton S A, Krzysztofa Rybczyńskiego, Spółdzielnia Dostawców Mleka w Wieluniu i Jana Malinowskiego, Geopol Development. Porozumienie ma charakter otwarty i w przyszłości będą mogły przystępować do niego kolejne podmioty. Choć do klastra energii przystąpiło kilka czołowych wieluńskich firm, nie ma w tym gronie ani Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, ani głównego dostawcy ciepła w mieście, czyli energetyki cieplnej. Pytania o nieobecność obu firm w klastrze energii padły na ostatniej sesji Rady Miejskiej. Co na to Paweł Okrasa?
Ze strony Urzędu Miasta e, mogliśmy się dowiedzieć, że zostało podpisane porozumienie, tak zwany klaster energetyczny. Em, I w podstawowych celach Wieluńskiego Klastra Energii e, są zawarte różnego rodzaju tam e, obszary. Nie ma w nich e, słowa o geotermii. A chciałbym, znaczy tutaj nie widziałem na stronie urzędu, chyba że to źle przeczytałem. A y, dodatkowo y, pytanie takie jeszcze jest w tym y, punkcie, mm, czy do tego klastra energetycznego było zaproszone energetyka cieplna jako największy wytwórca ciepła w Wieluniu? Dziękuję.
Geotermia jest tam, ma bardzo poczesne miejsce w tym, w tym dokumencie, także tutaj nie ma, nie ma co do tego obaw. Generalnie klaster energii jest, jest oparty o, o źródła odnawialne. Stąd w pierwszym etapie do tego klastra, do tego klastra nie zaprosiliśmy energetyki cieplnej, ale tak jak powiedziałem to podczas konferencji, to również, to również zarówno energetyka cieplna, jak i Wieluńska Spółdzielnia Mieszkaniowa będą do takiego klastra zapros-, zaproszeni. Odpowiednie rozmowy w tym kierunku przygotowujemy. Musimy mieć jeszcze więcej informacji, więcej danych, więcej konkretów, żebyśmy, żebyśmy takie spotkanie odbyli zarówno z jednym podmiotem, jak i drugim podmiotem, ale, ale na pewno energetyka cieplna jest to istotnym, wręcz kluczowym elementem funkcjonowania tego klastra energii, także jeszcze chwila cierpliwości i też I też w tej kwestii będą kroki i ustalenia podejmowane.
Temat kontynuowano dalej, a o klaster pytał też przewodniczący Rady Miejskiej, a głos w energetycznym temacie zabrał również prezes W S M.
Spółka, która no, ma udziały, gmina Wieluń w tej spółce, nie powinna jednak być zaproszona do tego klastra w pierwszej kolejności. Mówię oczywiście o energetyce cieplnej. Sam pan mówi, że jest to kluczowy, yy, kluczowa firma, która może w tym klastrze bardzo wiele wnieść in plus, a, a i pytanie może też tutaj, czy w ogóle były do tej pory jakiekolwiek rozmowy prowadzone? Już nie mówię na piśmie, ale czy ustnie kontaktował się pan z prezesem, czy może na jakichś spotkaniach, nie wiem, czy były jakieś walne zgromadzenia, czy były jakieś zgromadzenia wspólników, czy na takich spotkaniach w ogóle temat klastra był podnoszony?
Nie wyobrażam sobie, żeby w Wieluńskim Klastrze Energii nie było energetyki cieplnej i nie było Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Natomiast też jak powiedziałem wcześniej, dalej to powtórzę, chcemy najpierw zbudować, zbudować możliwości, ile jesteśmy w stanie do tego klastra energii wrzucić z odnawialnych źródeł. Jeżeli będziemy mieć to zbilansowane, wówczas, wówczas dołączymy do tego klastra energetykę cieplną. I takie spotkanie na pewno się odbędzie. Jest w najbliższym czasie walne zgromadzenie wspólników energetyki cieplnej, także pewne rozmowy będą też w tym zakresie podjęte. To nie jest, proszę Państwa, kwestia i sprawa, która jest na miesiąc czy dwa realizacji, tylko to jest długie przygotowania trwają, no bo też długi będzie późniejszy pro-, proces czy projekt realizacji, jeżeli takowy klaster uda nam się w sposób faktyczny zrealizować, przygotować i, i go, i go określić. Teraz potrzebujemy, potrzebujemy dane z, choćby z zakładów pracy, które do, do tego klastra przystąpiły, o ich potrzebach na energię, zarówno energię elektryczną, jak i energię cieplną, o tym, czy, czy ta energia jest potrzebna w jakich, w jakich fazach roku, czy ona jest w sposób niezmienny, ciągły potrzebna, czy, czy są właśnie wahania. Także te dane z zakładów pracy w tej chwili zbieramy z tych, które, których przedstawiciele brali udział w tym, w tym spotkaniu. To jest wszystko, to będzie wszystko analizowane. No i, i, i Myślę, że postępów takich, takich widocznych dla mieszkańców no, w tym roku nie będzie. To tutaj w tym roku to będą trwać prace uzgodnieniowe, prace koncepcyjne i na jakiekolwiek szczegóły można liczyć najszybciej, uważam, w przyszłym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i na pewno do tego momentu energetyka cieplna będzie do takiego, do, do takiego klastra zaproszona ponownie jak Wieluńska Spółdzielnia Mieszkaniowa.
Czy w jakiejkolwiek rozmowie rozmawiał Pan na temat klastra z prezesem Energetyki Cieplnej, z prezesem Spółdzielni Mieszkaniowej? Czy była rozmowa? Bo to, że pan, pan w tej chwili, panie burmistrzu, mówi, że w przyszłości pan zaprosi, ja bym chciał wiedzieć, czy w trakcie prac, bo wiemy, że jest podpisana y, taki list intencyjny, naprawdę tutaj z przedstawicielem ministerstwa, czyli tak ranga tego, tego wydarzenia była bardzo duża. Y, sam fakt tego, że ten klaster powstał, jest bardzo istotnym elementem tutaj życia gminy. Dlatego pytam, czy prowadził pan takie rozmowy, czy zadzwonił pan chociaż do, do, do bo takie ustne rozmowy też są ważne i one są oczywiście wiążące yy, obie strony, więc pytam, czy była rozmowa z prezesem Energetyki Cieplnej i czy była rozmowa z prezesem spółdzielni? I tylko bym prosił o tak albo nie, bo nie chciałbym.
Proszę pana, to nie ma. Od, proszę pana, pan, pan zadaje pytanie, pan zadaje pytanie w, w sposób długi, rozbudowany, a pan chce ode mnie odpowiedzi jedno zdanie.
Dziękuję.
Tak, tak się nie da, proszę pana, dlatego że, dlatego że y, y, tak jak powiedziałem to wcześniej, rozmów, rozmów na temat, y, na temat y, klastra, na temat energii, ja wcześniej przeprowadziłem z, i to wcześniej to, to mam na myśli kilka lat wstecz, z panem prezesem Bednarskim, jak i z panem prezesem Kajem. Taką rozmowę kiedyś przeprowadziliśmy na temat energii właśnie wtedy, kiedy pojawiła się, pojawiła się możliwość wybudowania na terenie naszej gminy instalacji elektrociepłowni na biomasę, na słomę i wtedy z panem prezesem Kajem pamiętam, że rozmawialiśmy przed, przed ratuszem. No, tak, taka rozmowa, taka rozmowa była przeprowadzona. To, jak wiemy, zakończyło się fiaskiem tutaj dla, dla naszej gminy, bo, bo, bo w efekcie państwo radni uznali, że jednak, że jednak taka instalacja na, na biomasę nam jest w Wieluniu niepotrzebna. I, i teraz uznałem, że takie spotkanie, takie spotkanie, taka rozmowa to nie może się odbyć, proszę pana, że ja zadzwonię do pana prezesa Bednarskiego i powiem mu, że chcemy przygotować się do klastra. Nie, tutaj do tego, do tej rozmowy trzeba się przygotować w sposób konkretny, merytoryczny i dlatego teraz zbieramy dane, których to danych energetyka cieplna nie posiada, jeżeli chodzi o, o pewne zapotrzebowania choćby w firmach. Zbieramy dane, ile energii odnawialnej jest, na, jest skupionej wokół, Wokół Wielunia i ile ewentualnie jeszcze takich, takich odnawialnych źródeł może powstać. I jak będziemy mieć te, te dane szczegółowe, wówczas dojdzie do spotkania roboczego, merytorycznego, a nie, że ja wykonam telefon, powiem, no dobra, bo chcemy zrobić klaster i, i tylko tyle. W takich rozmowach muszą być zawarte konkrety, a nie tylko, tylko pewne, prawda, deklaracje czy, czy jakby to powiedzieć, założenia. Założenia mamy, ale, ale pod tym założeniem się, się muszą kryć już konkretne liczby, które, które będą dla wszystkich stron potrzebne. Tak jak powiedziałem wcześniej, powtórzę to po raz kolejny. Nie widzę w ogóle możliwości, żeby w tym klastrze nie brał udziału zarówno energetyka cieplna, jak i Wieluńska Spółdzielnia Mieszkaniowa, tylko na tym etapie jest zbyt wcześnie o tym mówić, bo jest zbyt mało konkretów. Natomiast takie rozmowy oczywiście się odbędą wtedy, kiedy będziemy przygotowani pod kątem merytorycznym.
Panie burmistrzu, proszę nie wprowadzać opinii publicznej w błąd. Jakimi kryteriami kierował się pan, zapraszając na przykład Spółdzielnię Dostawców Mleka, przedsiębiorstwo komunalne, Zugil, Wielton? To już jest pana sprawa. Proszę nie wracać też do historii tej nietrafionej inwestycji, która się nigdzie w Polsce nie powstała i nie powstanie, czyli to, co spalanie tej słomy, gdzie tak ta firma jeździ od miasta do miasta. Ostatnio kontaktowałem się z kolegami z Włocławka, bo też tam się przenieśli z tą swoją propozycją. I, i tak jak w każdym mieście się to koń-, później kończy fiaskiem. Co do klastra, będzie pan miał życzenie nas zaprosić, skorzystamy z zaproszenia i nie będę tutaj się już wypowiadał o jakichś rozmowach przed ratuszem czy u pana w gabinecie, bo to nie miejsce tutaj, nie czas. Nie jestem dzisiaj upoważniony do reprezentowania spółki Energetyka Cieplna, tak jak również pan, bo musimy się spotkać i porozmawiać. I proszę tutaj za dużo słów nie mówić, bo to idzie nie w tym kierunku.
I na razie tyle, więcej o tej sprawie już w obszernej relacji z sesji Rady Miejskiej, którą jak zawsze pokażemy na zakończenie programu lokalnego T V K w temacie tygodnia. Zapraszamy.